Cześć, witajcie. Przychodzę dzisiaj do Was z nowościami. Przybyło mi kilka nowości, między innymi dwa zapachy Giardini di Toscana. No i zapach, o którym <laughs> już dłuższy czas myślałam, znalazł się na mojej wishliście. Mieliście możliwość oglądania tej informacji na jednym z moich właśnie wishlistowych filmów, tak to nazwijmy roboczo. I chyba od niego właśnie zacznę. Od niego właśnie zacznę. Mamy jesień, słuchajcie, mamy jesień. Raczej wydaje mi się, że jeszcze tą taką w miarę słoneczną, liście się już złocą, brązowieją i cóż bardziej pasuje do tego, do takiej aury. Elixir de Merveille L'Ambre, czyli ambrowy, ambrowy. Zobaczcie w ogóle na karton, jaki jest piękny ten karton. Aż żal mi go wyrzucić. Ja umieszczam co ładniejsze, takie bardziej reprezentacyjne kartony na szafce u góry. Cieszą moje oko, ale o kartonie jak zwykle dość. Zobaczmy sobie na flakon. Ambrowy flakon. Czy to nie wygląda jak bursztyn? Powiedzcie mi. Ja szczerze mówiąc w biżuterii nie przepadam za bursztynami, natomiast ten zapach jest tak piękny, tak piękny. Faktycznie nawiązuje do linii Wody Cudów, czyli Elixir de Merveille. Mogę kaleczyć lekko, zobaczcie. Ale on jest taki najbardziej przystępny moim zdaniem. Jest przepiękny. Tu jest pomarańcza wymieszana z wanilią, jak dla mnie, z odrobiną cytrusów. Cytrusy są w ogóle, pomarańcza konkretnie, jest znamienitą nutą właśnie w tej linii Wody Cudów. I tutaj jest ona wybitnie pięknie zmieszana z wanilią. Z wanilią, z czymś ciepłym. Być może jest to bursztyn. W nutach tego zapachu znajdziemy bursztyn właśnie, wanilię, labdanum i paczulę. Ja nie wiem, jak oni to zrobili, ale ten zapach jest magiczny, jest naprawdę magiczny. Nie jest to killer. Tutaj parametry to się zgadza. Zgadzam się z ludźmi, którzy pisali, że parametry są takie sobie, bo są takie sobie. On jest bardziej intymny, bardziej bliskoskórny. On nas nie otoczy jakąś niesamowicie dużą projekcją, woalką zapachu. On trwa przy nas, pięknie brzmi we włosach. Na ubraniach utrzymuje się długo, na włosach też. Natomiast on nie roztacza, to prawda, takiej aury po prostu. On jest bardziej właśnie taki bliskoskórny. Nie zmienia to jednak faktu, że kojarzy mi się bardzo z jesienią.
Jest po prostu idealnym zapachem na tę porę roku i tylko żałuję, że tak długo zwlekałam z jego zakupieniem, bo jest naprawdę magiczny. Kolejny zapach pokażę Wam. Dostałam próbkę i na jej podstawie właśnie dokonałam tego zakupu, bo bardzo mi się spodobał, chociaż recenzja ma takie sobie na Fragrantice. To jest GiardiniDiToscana BluIndaco. Ludzie go porównują do, nie wiem, do jakichś pieluch, do puderku dla dzieci. Coś w tym jest, ale ja lubię takie klimaty, takie pudrowo-irysowo-migdałowe. I tutaj jak najbardziej te klimaty znajdziemy. Znowu pokazuję karton, który jest taki mocny, naprawdę fajny, taki otwierany. Flakon, tak jak cała linia, jak znane Bianco Latte, wygląda tak samo, tylko tutaj kolory się różnią tych nalepek. No i to jest faktycznie taki puderek dziecięcy, taki słodki, otulający, migdałowy. W nutach mamy tu bergamotkę, plumerię, różowy pieprz, migdał, wanilię, piżmo, ambroksan. To jest bardzo komfortowy, otulający zapach, który łączy ze sobą elementy lekko świeże, lekko pudrowe, lekko otulające i ciepłotę właśnie z taką świeżością. Ale nie świeżością cytrusów, nie zrozumcie mnie źle, to nie jest żaden sportowy świeżak cytrusowy, absolutnie nie. To jest otulający w dalszym ciągu ciepły zapach, ale ma w sobie coś takiego otulająco świeżego po prostu. Taki kosmetyczny, komfortowy, balsamowy. Tak, ten zapach nadaje się jako taki otulacz właśnie po kąpieli. Przepiękny, przepiękny, wspaniały po prostu. Jeżeli chodzi o parametry, to ja nie narzekam, absolutnie tutaj są bardzo, bardzo dobre. I faktycznie tutaj ta taka pudrowa migdałowość się wybija w sposób absolutnie piękny. Zresztą ten zapach jest też porównywany do innego mojego, jak wiecie albo nie wiecie, <laughs> Linstone Magic od Guerlain, który to mi zawsze towarzyszył na Wigilię. Nie wiem, czy ten go nie zastąpi, chociaż i Linstone Magic myślę, że prędzej czy później się znajdzie u mnie w kolekcji, nie oszukujmy się. No jest przepiękny i faktycznie klimatem troszkę podobny do Linstone Magic od Guerlain. No i ostatni, który na początku mnie zwiódł. Totalnie mnie zwiódł. Tu tak wygląda ten kartonik, tak się one w ogóle otwierają. W środku siedzi sobie zapach. No zapach to nie zaskoczenie, no bo te Giardini di Toscana, jak mówiłam, są takie same, tylko kolorem nalepki się liczą. I to jest Celeste, to jest chyba niebiańskość, tak, w tłumaczeniu. I to jest zapach przeciwieństw. On ma w sobie jakieś akcenty świeżomorskie, ale jak dla mnie one nie są tak glonowo-morskie. Dla mnie te akcenty morskie bardziej powietrznie brzmią. Dla mnie to jest właśnie bardziej niebo niż gdzieś tam to morze. Dla mnie to jest bardziej niebo właśnie. Niebo na kremowej bazie, która jest dość charakterystyczna dla wielu zapachów z linii GiardiniDiToscana. Bianco Latte też zauważyłam, że ma tą kremowość, no Bianco Latte jak najbardziej, ale w Celestie tego nie spodziewałam. On ma otwarcie takie dość świeże, takie nawet, no takie dość świeże, ale szybko się robi kremowy. To jest zapach słodko-waniliowo-kwiatowy. W nutach mamy wodę morską właśnie, limę, fiołek, malinę, nuty kwiatów egzotycznych, cukier wanilinowy, ambroksan. Jest ta piękna kremowość, która tak mi się podoba w Bianco Latte, ale z domieszką właśnie kwiatów. Z domieszką kwiatów i takiej niebiańskiej, wcale nie wodnej jak dla mnie, świeżości. Ta woda morska dla mnie jest kompletnie niewyczuwalna. Gdybym nie wiedziała, że ona jest, to bym nie powiedziała, że jest absolutnie. Bardziej takie akcenty powietrzne, takie eteryczne. On jest naprawdę niebiański. Przepiękny, miękki, otulający, ale właśnie też taki znowu świeży. To są niesamowite zapachy. Ja jeszcze poluję na Shabby Chic, Shabby Chic chyba. Tak, taki piwoniowy, ale to bliżej, pomyślę o nim bliżej wiosny, lata. Teraz za bardzo chyba nie chciałabym kupować. Mam inne na liście, które będą lepszymi otulaczami po prostu na tą porę taką chłodniejszą. A zresztą zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Także ja jestem przeszczęśliwa, że się te zapachy znalazły w kolekcji. Wydaje mi się, że to Blu Indaco najmniej jest z tych, które zakupiłam, znane, najmniej lubiane, ale mi bardzo przypadło do gustu. Także Blu Indaco, jeżeli lubisz taki irysowo-migdałowy puderek otulający, a Celeste, jeżeli lubisz taką kremową bazę z Bianco Latte, ale z jakimś twistem dodatkowym, to tu go znajdziesz. Jest taki kwiatowo-powietrzny twist. Wszystkie one są przepiękne i bardzo się cieszę, że zagościły w mojej kolekcji. Jak zwykle zapraszam Was do udzielania się w komentarzach, żebyście napisali być może, co tam u Was przybyło, podzielcie się swoimi wrażeniami, a może testowaliście nowości. To będzie też cenna, cenna informacja dla nas wszystkich. Tymczasem dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do zobaczenia i cześć, pa pa!